I like it when we go to extremes. I like it when you enter my dreams. I like it when I feel your touch. I like it, I like it so much. I like it when we're one on one. I like it when we come undone. I like it when we go to extremes. You let me, let me live my dream. I hate the treadmill every day. I hate the mundane things they say. The boredom sets in nine to five. At night, that's when I come alive. I long to be connected. I long to be affected. The bright lights beckon me, beckon me to you. I like it when we go to extremes. I like it when you enter my dreams. I like it when I feel your touch. I like it, I like it so much. I like it when we're one on one. I like it when you come undone. I like it when we go to extremes. You let me, let me live my dream. There must be more to life than this. This life I surely will not miss. Spend my time waiting in line. I search for something I long to be connected. I long to be affected. The bright lights beckon me, beckon me to you. I like it when we go to extremes. I like it when you enter my dreams. I like it when I feel your touch. I like it, I like it so much. I like it when we're one on one. I like it when you come undone. I like it when we go to extremes. You let me, let me live my dream. I like it so much. I like it so much. I like it so much. I like it so I like it when we go to extremes. I like it when you enter my dreams. I like it when I feel your touch. I like it, I like it so much. I like it when we're one on one. I like it when we come undone. I like it when we go to extremes. Let me, let me live my dreams. I like it so much. I like it so much. I like it so much. I like it so much.
Wiksa, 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 wiksa! Łup, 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 łup. Jedziemy ze streameczkiem. Witam serdecznie wszystkich zebranych. Yo, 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 yo! Witam dzisiaj, słuchajcie, czwarteczek. Czwarteczek, czyli dzień lizania. Yy, może pomińmy ten wstęp, który sobie przygotowałem. Yy, witam serdecznie osiemnastego maja dwudziestego trzeciego roku. Na ziemi nadal jest życie, póki co po ulicach nie biegają zombie, ale wszystko może się zmienić już niedługo, słuchajcie, yy, bo nie wiem, czy widzieliście foteczkę na, na Facebooku. Zachęcam oczywiście do zajrzenia i lajkowania. Zachęcam do tego, żeby udostępniać streama na fejsie czy na innych platformach, gdzie tylko możecie. Zachęcam, zachęcam, zapraszam, będzie mi mega miło, ludziska. Ale fajna wiksa wleciała, po prostu mega muzyczka. Mega muzyczka. Jak się macie, jak się bawicie? Elo Piotr, elo Zodiak, siemanko wszystkim. Cześć, cześć ludziska. Jedziemy, jedziemy, jedziemy dzisiaj, słuchajcie, dalej z farmą oczywiście. Ja nawet jeszcze nie zdążyłem farmy włączyć, ale zatankować już troszeczkę zdążyłem. Także jeszcze raz witam serdecznie. Zachęcam wszystkich do picia coli bez cukru.
Nie dość, że spóźnił się trzy minuty, to jeszcze każe czekać pięć. No, no tak to bywa, tak to bywa, że jak na dobre czasem trzeba zaczekać, wiesz jak to jest. Wiesz jak to jest, no, no jak idziesz do restauracji na przykład i chcesz takie zamówić sobie wykwinne danie, to co, liczysz, że ci po, podadzą w minutę? Musisz zaczekać chwilkę, musisz zaczekać, a ja dzisiaj dla was przygotowałem coś po prostu, no, magnifique, takie żyli papą, no, takie po prostu y, bueno, bueno, takie żarcie. Żarcie dla umysłu oczywiście. Zachęcam serdecznie jeszcze raz do tego, żeby oczywiście zostać na streamie do samego końca, bo to mi mega pomaga, a jak mi coś pomaga, to później się opłaca. Dobra, słuchajcie, ludziska, yy, dzisiaj, tak jak ostatnio jest w naszym zwyczaju, jedna pioseneczka dla was oczywiście ode mnie będzie, także zachęcam do zastanawiania się, co my dzisiaj odpierdzielimy za muzyczkę na tym streamie. Będziemy śpiewać. Powiem wam, mój sąsiad na przykład, mój sąsiad uwielbia, jak ja śpiewam. Ostatnio mi to powiedział. Powiedział, drzesz tego ryja codziennie prawie. Ja do niego mówię, no, no wiesz, ja robię, robię co mogę, nie? Ja, ja mu, a on mówi, ja rozumiem, że ty robisz co możesz, ale te robienie co możesz to nie wystarcza, mówi. Także, także tak to wyglądało ze strony sąsiada. Ale on się nie do końca zna, nie? On ma ponad sześćdziesiąt lat, także może nie dosłyszy po prostu tego, tego smaku w moim głosie, tego wiecie, tego takiego, nie wiem, nie wiem jak to nazwać, ale to jest takie, taka pieprzność, takie coś, co, co po prostu sprawia, że smakuje. Hejka, witam wszystkich. Siemanko, siemanko, siemanko pospolity, cześć. Cześć, hejka. Słuchajcie, przed nami oczywiście dużo pracy, no i jeszcze prawie dwie godziny streama, także zachęcam oczywiście do tego, tak jak mówię, żeby być od samego początku do samego końca, ludziska. Robi prezenter Kosmaty. Priwiet, Kaziu. Priwiet, priwiet. How are you, robi prezenter? Jak ty się masz? Mały piątek, tak jest, czwartek to mały piątek, oczywiście. Tak rzecze przysłowie, a przysłowia wiadomo, jak coś się rymuje, yy, albo i nie, no to to jest prawda. Dobra, czekajcie, bo tutaj od razu się biorę za ładowanie tej kiszonki dalej. Już wam zmieniam kamerkę oczywiście, bo Zodiak zaraz tutaj powie, yy, zmień kamerę. Yy, siemanko Przemysław, witam serdecznie Przemysława, cześć, cześć i czołem Przemo. Jak się macie, słuchajcie, przy czwartku, jak tam było w robocie? Zadowoleni? Pewnie zadowoleni z tego, że już skończyli robotę i wrócili do domu. Ja, słuchajcie, miałem...
Tylko swobodnie wbijam na parkiet. Biorę rozbieg i robię piruet.
Proszę bardzo.
Oni oczy jakby wzięli pigułę. W organizmie brak melatoniny. Później się wyśpię, bo melanż robimy.
Melanż robimy. Tak jest, tak jest. Bardzo dziękuję za wrzutkę tutaj, dzięki wielkie.
Wow, bardzo dziękuję, Piotrunia.
Tylko swobodnie wbijam na parkiet. Biorę rozbieg i robię piruet. Oni oczy jakby wzięli pigułę. W organizmie brak melatoniny. Później się wyśpię, bo melanż robimy.
Bardzo, bardzo dziękuję Piotruni za trzysta many. Piotrunia, wielkie dzięki. E, tak jak mówię, dzisiaj pioseneczka, jak to się stało w naszym zwyczaju, oczywiście jedna za, za friko, nie? Niby mówią, że nic za friko się nie dostaje, nawet w mordę ciężko za darmo dostać. A proszę bardzo, u mnie pioseneczka będzie dzisiaj za free, także za, zachęcam do wyboru utworu. Tak jak zawsze mówię, utwór ma być po prostu wyjątkowy, ma być taki nietuzinkowy, taki wyjątko-, z wyjątkową urodą muzyczną. Także zachęcam do tego, żeby, żeby się tutaj zastanawiali się, co my dzisiaj odwalimy. Kazik, jak minął dzień pospolity? No jak minął dzień, słuchaj. Było w chuchu i jeszcze trochę roboty. E, także dzień minął bardzo szybko, a jak dzień mija szybko, to znaczy, że minął dobrze. W robocie, w robocie to jest w robocie, słuchaj. Wiesz jak to jest. Człowiek, człowiek robi co może, żeby jak najszybciej ten czas zleciał. E, no i wiadomo, im więcej, więcej pracy jakiejś takiej, wiadomo, im sensowniejsza tam pra-, ta praca, tym szybciej ten czas leci. No a dzisiaj miałem sporo do zrobienia, także szybko mi czas poleciał. Jestem w domu, słuchajcie. E, u mnie w ogóle odwiedził m-, e, mnie mój tata, także, także jest u mnie. E, i, i mogliśmy sobie troszeczkę czasu już, bo jest od zeszłego czwartku, dlatego powiem wam tak w tajemnicy, tylko nikomu nie mówcie, nie? Nikomu nie mówcie, że tak trochę te streamy tam się poprzesuwały i tak dalej, bo to chcieliśmy trochę czasu też razem spędzić. E, jeszcze jest ze mną do soboty, także do soboty te streamy mogą takie być, że krótsze, dłuższe, e, wiecie, takie, takie nie o tej porze, co trzeba trochę. Saluda Michał, witam serdecznie, już Dawid nie grywa z tobą. E, nie o to chodzi, wiesz co, Dawid się przeprowadza, aczkolwiek no nie wiem kiedy wróci, więc póki co nie grywa, rzeczywiście, póki co, póki co zostałem e, samotnym wojownikiem, e, ale jakoś tam e, daję radę. E, mam się dobrze, wróciłem, więc jestem. Robi, bardzo się cieszę. Jak to w ogóle, ty tam wypocząłeś, ty tam bardziej się zmęczyłeś, bo to różnie bywa. Filip Nyckowski, witam serdecznie Filipie, cześć, bardzo ci dziękuję za lajeczka. Kurde, ludziska, w ogóle zachęcam, zachęcam do tego, żeby oczywiście nawet jeżeli oglądacie na innych platformach, możecie na sekundę, bo, bo ja nie zachęcam do oglądania na Facebooku ogólnie, nie zachęcam do tego, zachęcam do Twitcha albo Trovo, yy, ale jeżeli możecie, to na sekundę jak wbijecie na, yy, na Facebooka i zostawicie lajeczka, będzie bardzo dobrze, bo wtedy zasięgi mi zwiększycie, nie? A wiadomo, że tu o zasięgi chodzi, żeby jak najwięcej ludzi do nas dotarło, żebyśmy jak najlepiej się bawili, jak najwięcej osób, żeby było. Wtedy jest najfajniej, słuchajcie. Im ten czat jest bardziej żywy, tym ja mogę więcej odpowiadać. Ja mog-, muszę mniej wtedy wymyślać takich różnych tematów. Ja oczywiście w tym nie jestem najgorszy, ale, Yy, ale wiecie, zawsze, zawsze trochę mi to pomaga, jeżeli ten czat leci do, troszkę szybciej. Mam nadzieję, że dojdę do kiedyś do takiego momentu, że będziecie musieli się wkurzać, że nie odpowiadam od razu na pytanie, bo mam jeszcze dziesięć w kolejce. Mam nadzieję, że dojdę kiedyś do takiego momentu. Ale to zobaczymy, nie ma co ubiegać faktów. Na razie powiem wam i tak jestem mega szczęśliwy z tego, że mam takich wspaniałych ludzi jak wy tutaj na streamie, że jesteście ze mną za każdym razem, że dużo z was naprawdę, wiele osób jest na tym streamie od samego początku do samego końca, albo przynajmniej przez wiel- większość streama, także wielki szacun dla was oczywiście za to wszystko, co robicie dla mnie i dla, dla rozwoju tego kanału. Waldemar Filozof, bardzo ci, Walduś, dziękuję. Waldi, mega szacun i oczywiście piątula dla ciebie ode mnie leci. Wielkie dzięki za lajeczka, byku. No i zachęcam do udostępniania też, tak jak wspomniałem. Dawida pozdrów od nas. Tak zrobię, byku, tak zrobię, Pospolity. Dziękuję bardzo w jego imieniu za pozdrowienia. Na pewno mu przekażę. Strasznie mi streamek przeskakuje, jakby jakieś cięcia były. Kurna, to niedobrze. To niedobrze. Bo ja się obawiam, bo ja widziałem, że dzisiaj są, czekajcie, ja widziałem, że dzisiaj są problemy tutaj jakieś z tym moim netem radiowym. Yy, czekajcie, bo tak, tak może być, wiecie? A jeżeli tak będzie, to wiecie, co ja będę musiał zrobić? Ja będę musiał wyłączyć streama i włączyć go jeszcze raz. To by było bardzo nieładnie. Czekajcie, ja to spróbuję poprawić, tutaj przesuwając troszeczkę routerek. To niestety, ale tak to jest, jak się korzysta z satelitarnego internetu, nie? A ja tutaj nie mam światłowodów. Kurde, puszczonego, normalnie mnie skrzynia biegów nie złapała. Wysocki Krzysztof, yo, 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 witam serdecznie Wysockiego Krzysztofa. Krzychu, witam, witam, witam. Dziękuję bardzo za lajeczka. Mówisz, streamek przeskakuje. Mam nadzieję, że to się za chwileczkę tutaj y, skończy. Ja może jeszcze spojrzę tutaj jedną rzecz. Jeszcze raz y, ekran icinga zobaczycie, żeby wam y, troszeczkę po, połechtał y, tą chęć wybrania piosenki, y, którą będziemy śpiewać. A póki co, czekajcie, ja zobaczę, czy ja tutaj w tle przypadkiem y, jakiegoś y, głupiego działania nie mam. Czyli na przykład, czy przypadkiem jakaś aplikacja mi czegoś nie ściąga. Czekajcie, Battle kropka net mi niepotrzebny. Wy widzicie dokładnie, co ja teraz robię. Patrzcie, ile ja tu mam programów w ogóle w tle otwartych. To tak, tak wygląda, tak to działa niestety. Epic mi zupełnie niepotrzebny na ten moment, także też Siowon, bo on może też coś ściągać w tle. McAfee zostaje, Logitechy zostają, inne rzeczy będą musiały z nami zostać. Także zobaczymy. Mam nadzieję, że, mam nadzieję, że teraz będzie lepiej. Jeżeli będzie coś nie tak, to tak jak mówię, no będę musiał niestety, ludziska, ale będę musiał wtedy zrestartować streameczka, bo to oznacza, że będę musiał zrestartować modem. Normalnie robię to przy włączaniu, yy, włączaniu streama, ale niestety no dzisiaj z racji tego, że i tak byłem spóźniony z odpaleniem, no to nie zdążyłem tego zrobić, bo to trwa około dwóch minut, yy, nawet trzech może minut, więc od razu włączyłem streama, no i najwyraźniej e, troszeczkę sam sobie w kolano tym samym strzeliłem, ale no, no cóż, no tak, tak to bywa czasami.
Wypocząłem, yy, pozwiedzałem, poznałem sporo nowych ludzi, byłem na zabiegach, które yy, mógłby brać, mógłbym brać codziennie, bo były super mega rehabilitantki Jola i Gosia. No to pozdrawiamy, pozdrawiamy Jolę i Gosię w takim razie, yy, które tutaj może masowały albo nastawiały yy, naszego Robertosa. Także jeżeli kiedyś to zobaczą, albo masz z nimi jakikolwiek kontakt, wiesz, może wziąłeś tam od jakiejś rehabilitantki number, numer czy inne tam yy, tereferę, no to, to zachęcam do tego, żeby podać poza streama. Ja pozdrawiam wszystkich, słuchajcie, ja pozdrawiam na zamówienie, bez zamówienia. To tak jak w tym polskim filmie w Killerze, nie wiem, czy pamiętacie, że, że tam yy, mówili o tym, jakie, jakie są ich zawody. No i jeden z zawodów, nie powiem jaki był, yy, chodziło o gwałcenie, był na zlecenie i bez zlecenia zresztą też. Yy, ale Kufat nie, to u mnie tak jest z pozdrowieniami, słuchajcie. Ja pozdrawiam na zlecenie i bez zlecenia zresztą też. Filip, co robisz? No, Filip, a co robię? To ty oglądasz bez obrazu? Masz streama czy co? Kurna, Filip, orientuj się, co ja robię? To ty mi, Filip, napisz, co ja robię w tym momencie. Jestem ciekaw. Powiem ci, jak ten, jak zgadniesz, to będziesz mógł pozdrowić jedną osobę. Zobaczy, zobaczymy, czy, czy, czy zgadniesz, co ja robię. Płynnie i czysto jest. No i pięknie, Zodiak. Właśnie dlatego zachęcam, słuchajcie, was do oglądania y, na platformach typu, typu Twitch właśnie, bo, bo platforma y, typu Twitch daje takie przesunięcie. Ona co prawda sprawia, że w pewnym momencie streamek jest troszeczkę nie do końca live. On jest czasami, wiecie, opóźniony na przykład, nie wiem, podobnie do mnie, to znaczy jestem dużo bardziej opóźniony niż ten stream wtedy na Twitchu, ale stream czasami, wiecie, na przykład pół minuty do tyłu jest albo coś takiego, ale zapewnia wam ciągłość tych danych, więc on gdzieś tam spowolni, wy tego nie zauważycie, ale ciągłość, ciągłość ten, tej transmisji jest, także to jest fajne na Twitchu, dlatego zachęcam do oglądania między innymi na, te, na tej platformie. Waldemar Filozof, naprawdę szykujesz ziółeczka? Do, do picia? No proszę. Waldi. Waldi, przyjacielu. Przyjacielu. Dobra, jedziemy, słuchajcie, na skup, wywieź to. Kazik, ty widzisz, co piszę? Płynnie i czysto jest, no, no tak mówiłeś, no, no dlatego do tego się odnoszę. No bo ty oglądasz na Twitchu, dlatego się odnoszę. Y Dałeś lajka na F B, tylko tego nie przeczytałem. No, ale ogólnie tak, oczywiście Zodiak widzę i tak jak mówię, no, no dlatego wspomniałem o tym Twitchu, że tam nie tnie. Bo ty napisałeś, że komu tnie, że działa płynnie i czysto.
Stąd to moje właśnie odniesienie, także to dzięki twojej wiadomości jest Zodiak właśnie. W ogóle powiedzcie, jak mnie słychać, czy jest okej, ja dlaczego ja jadę po lewej stronie? Się... Co on, kurna? Widzieliście, już przejeżdżał, kurna! Przejeżdżał, co on zrobił? Dlaczego on zahamował? Kurna, co za gnój! Typowo na O C jechał. Na O C, chciał, chciał zgarnąć z ubezpieczenia. Kaktus jeden. Przyczepa ci usunęła. Przyczepa ci usunęła. Nie mam pojęcia, o czym, Filip, mówisz. Spróbuj troszkę bardziej rozjaśnić mi tę ukrytą w chmurze wiadomość. Hmm, to ja cicha tajemnica, czy mam kontakt z nimi? Robi prezenter. Oczywiście, że masz kontakt, oczywiście. No to twoje szczęście, bardzo, bardzo się cieszę. Wiesz, i to jest, i to jest właśnie to opóźnienie, które, które w tym momencie występuje. Ludziska, powiedzcie mi, czy jak zrestartuję streama, czy będziecie z tego zadowoleni, czy nie bardzo? Bo teraz jest dość sporo opóźnienie. Zobacz, ja tobie, Zodiak, odpowiedziałem, a ty mi odpisałeś, mi się pojawiła twoja odpowiedź jakieś ze dwie minuty później. Także jest duże opóźnienie i ono będzie coraz większe w trakcie streama. Także nie wiem, co myślicie? Odświeżamy, póki jeszcze jest krótko stream? Przyczepa ci utknęła. A tak, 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 utknęła. No rzeczywiście, rzeczywiście utknęła tam w tej kiszonce, masz rację. Bo ja tu już widzę, że mam dziesięć informacji o spadkach, o spadkach internetowych, także to nie jest, to nie jest, to nie są dobre wieści, słuchajcie, to, to nie są życzenia. Wracamy, czemu ja w ogóle z tej łychy nie wysypałem? Teraz będę jeszcze raz wyjeżdżał stamtąd. Wziąłem sobie na łyżce przecież troszkę kiszonki, żeby dorobić. Ile w ogóle z takiej łychy jest? No ona nawet niepełna, kurna, dziewięćdziesiąt dwa procent. Wybrałem się normalnie. Się wybrałem. Wysypujemy. Ile za to, za to... Ło, trzysta dwadzieścia jeden euro za taką łyżkę. Zarąbiście. Przem, Przemuś Trzymała, siemanko. No duże opóźnienie jest. No właśnie o tym mówię, o tym mówię. Dobra, słuchajcie, ja zrestartuję tego streama. E, już nie będzie żadnego odliczania, odliczania ani nic, albo trzeba jeszcze raz lajki zostawić. Także e, zachęcam was do tego, żebyście zaczekali chwileczkę, e, to znaczy za chwilę odświeżyli streameczka e, i zapraszam e, was ponownie za około, no do pięciu minut to jest maksymalnie. Ja restartuję streama w tym momencie, e, ja to zrobię tak sprytnie, że ja po prostu... E, nie, no będę musiał go zakończyć. Dobra, czekajcie. Restartuję streama. Trzymajcie się, restartuję streama. Trzymajcie się i